Audio Jungle. Audio Jungle.
No to <laughs> bardzo szybko witam bohatera dnia dzisiejszego i eksperta od rzeczy niemożliwych, Kacper Tułowiecki po raz czwarty ze mną. <laughs> Witam cię ponownie.
No dzień dobry po raz kolejny.
No właśnie, półfinał, który przejdzie chyba do historii. Goniliście wynik, dogoniliście go w ostatnich sekundach, na 4 sekundy przed końcem, jeszcze przegrywaliście 1-2. Myślałem, że strzelisz w tych ostatnich sekundach, zdecydowałeś się na podanie. I chyba, no na pewno to był dobry wariant. Nie wiem, co wtedy miałeś w głowie.
Powiem szczerze, no był taki plan, żeby uderzać, ale to było niemożliwe. 4 sekundy do końca, mamy aut na własnej połowie, no to było niemożliwe. Podaliśmy do Karola Domiana, on nie wiem, czy ma taki spokój, czy nie wiedział, że zostało dosłownie 2 sekundy i jeszcze piłkę przyjął, dopiero uderzył. I dosłownie no chyba równo z końcową syreną wpadł do bramki i to, co później było w karnych, to no naprawdę myślę, że jedna z lepszych serii rzutów karnych, myślę, że kibicom musiało się to podobać.
No właśnie w karnych też już mieliście moment, gdzie jeden karny dzielił was od porażki tak naprawdę, a jednak przechyliliście szalę zwycięstwa na swoją stronę. Dwie obronione jedenastki, no nie jedenastki, bo tutaj 11 metrów nie ma, ale dwa obronione rzuty karne z rzędu. No mówiłeś, że jesteś dobry w karnych, nie sądziłem, że aż tak, gratuluję.
Nie chciałem obiecywać, ale no, w karnych czuję się mocny, tak samo w zeszłym roku też pokazaliśmy, że w karnych wygraliśmy w finale, no i już właściwie drużyna Kamila Grosickiego cieszyła się ze zwycięstwa, zapomnieli, że jeszcze muszą karnego strzelić i no wyczułem zawodnika, obroniłem, później sam bramkarz podszedł, też udało mi się obronić i jesteśmy w finale, no. Ja tego no, nie zakładałem, no, liczyłem na to, ale nie zakładałem, że do tego finału dojdziemy.
No jest wielka radość, już nie będę cię zatrzymywał, życzę wam powodzenia w finale, no i oby tak dalej. <laughs> Dziękuję.
Obyśmy się spotkali po wygranym finale.
Dziękuję za wywiad i do zobaczenia.
Dzięki. Przynosisz szczęście, mówiłeś.
Audio Jungle. Audio Jungle.